Jak widzicie, przypony niby identyczne, ale nie do końca. Na tym zestawie mamy pop-upa z nowej serii, ciut większy. Narzekaliście, że pop-upy Wojtka dużymi igłami pękają. Wojtek wyszedł naprzeciw was, przepraszam bardzo. Zrobił serię pop-upów ciut większych, czyli nowa seria pop-upów jest większa. Bardziej zbalansowany, troszeczkę wyżej podniesiony zestaw. Ten zestaw na starej serii pop-upów Donalda. Wszystko pozostałe, wszystkie pozostałe rzeczy są identyczne. Zestawy będą leżały od siebie w odległości około sześć siedem metrów, jeden z lewej, drugi z prawej. Z tyłu za mną, tam jest taki pas podwodnej roślinności i przed tymi roślinkami na cztery i pół metra te zestawy będą leżały. Mam nadzieję, że na któryś z tych przysmaków skusi się dwudziestka.
Dobra, siedem kulek.
Nie, będzie sześć.
Siedem kulek.
Będzie sześć.
To jest takie sprawdzone.
Z tego względu, że łowisko było bardzo długo przygotowywane. Tutaj Jerzy trochę żartobliwie mówi, że siedem kulek, ale naprawdę kładę zestaw. Mam na ręce raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie, to za dużo. <laughs>
Jedna, jedna pójdzie. Już poszła.
Pięć kulek.
Pięć kulek.
Pięć, pięć kulek do łódeczki.
I to, i to jest to.
Wywozimy.
I jedziemy. Gdzie on tu jest?
Wszystko jest opanowane, Jerzy.
Dobra, dobra, dobra.
<laughs> No, nagrywaj.
Próbowaliście mi tu imputować, że zbyt daleko wywożę. Zestaw był zaznaczony klipsem. Proszę zobaczyć, ile jest za, ile jest za daleko, czy jest za blisko. Tu mamy klips. Także no wywiezione jest, jeżeli zaznaczyłem dobrze, to wywiezione jest idealnie w to samo miejsce, także
cztery przecinek osiem metra głębokości.
i czekamy na murzyna. Mam nadzieję, że murzyn w tym roku przekroczył dwadzieścia kilogramów.
Ja myślę, że ma dwadzieścia jeden.
Żeby tylko przekroczył dwadzieścia kilogramów i był mój! <laughs> Dobra. Witam ponownie. E, jesteśmy na naszym ulubionym cyplu, Żagańskiej Gryżycy numer pięć. E, filmik, który wcześniej ogląda, oglądaliście, e, nagrane branie na żywo, rozochocił nas. Usiedliśmy z Wojtkiem sobie tutaj, rozbicie, kemping, cała ta otoczka taka, taka na cztery, pięć dni?
Cztery dni.
cztery dni, na cztery dni. No jak widzicie, <laughs> nasze miny mówią wszystko. Polegliśmy dwa zero dla karpi. No ale może po kolei, Wojtek, opowiadaj, jak to się odbywało, dlaczego sądzisz, że polegliśmy tutaj w tej kwestii karpiowej, ale za to spędziliśmy dużo czasu na dyskusjach, robieniu przyponów, przygotowaniu się do zawodów, które, które mamy, jak to się mówi, za cztery dni w czwartek startujemy i te, te wszystkie rzeczy żeśmy sobie tu obgadali, to ten czas nie, nie, nie zmarnowaliśmy tego czasu, ale no niestety ryby nam nie dopisały. Tak jak powiedziałem, dwa zero, czyli jakieś brania były, dwie sztuki. Dlaczego tak mało i, i co było przyczyną? Bo ty miałeś pierwsze branie, pierwszą rybę ty zepsułeś, później ja. Powiedz najpierw o swojej rybie, co się stało, ja później opowiem o swojej.
Znaczy na początek może zacznę od tego, że mm, Żebyście też to zauważyli, może zauważyliście, że nie tylko nagrywamy filmy wtedy, kiedy nam to idzie i wtedy, kiedy padają fajne okazy, ale nagrywamy też wtedy, kiedy mamy, mamy porażki, a każdy z nas ma pewnie porażki i właśnie taką porażką jest dzisiejszy dzień.
Nam nie idzie.
Yy, ryba kompletnie nie żerowała. Jeszcze
W ten dzień jak przyjechaliśmy.
ten dzień, co przyjechaliśmy, jeszcze była stabilna pogoda.
Mhm.
Niestety wszystko się to popsuło. Przyszedł jakiś front z zachodu, cały czas wieje, ciśnienie spadło. Teraz podobno mówią w radiu, że z powrotem ciśnienie idzie do góry. Zero aktywności w żerowaniu ryb. Jakieś dwa brania udało nam się zrobić, jedno mi, jedno tobie. E, odnośnie tych popsutych brań, <laughs> Holi może. E, no ja e, popełniłem błąd, bo łowię z rzutu, zastosowałem za cienkie żyłki do rzutu i łowię też.
Bałeś się, że nie dorzucisz po prostu do tego.
<clears throat> Bałem się, że nie dorzucę, że, że, że jednak ta żyłka trzydziestka, trzydziestka dwójka lepiej, lepiej się taką żyłką rzuca niż czterdziestką, moją ulubioną. E, no i żyłka mi pękła w nocy, jak miałem branie. Łowię na sztywno, nie wytrzymało, zestaw nie wytrzymał. Ryba, ryba stracona u ciebie.
No u mnie na szybko mogę powiedzieć tak. No branie było, yy, gdzie myślałem, że już ta pogoda w ogóle się właśnie zaczyna tak stabilizować, czyli była ta chwila takiego, yy, jeden dzień, ki-, kilka godzin przestało wiać i dosłownie jak przestało wiać, to od razu była, od razu było branie tej ryby. Yy, no tutaj nie miałem na sztywno, bo zdjąłem z klipsów, wywoziłem to łódką zdalnie sterowaną na tą odległość, bo niestety stwierdziłem, że nie będę na siłę się wrzucał w to miejsce, aczkolwiek na siłę byłbym w stanie tam dorzucić, ale bałem się tych, tych popląta-, tego poplątania zestawu, wolałem łódeczką zdalnie sterowaną to wywieźć. Zestaw leżał w sumie czternaście godzin i po czternastu godzinach branie. No odjazd piękny. No szkoda, że byłem sam na, na stanowisku. Wojtek musiał na chwilę mnie opuścić tutaj. W sprawach rodzinnych pojechał do domu. No i co się okazuje? No jest branie, tak jak na Gryżycach karpie biorą. Odjazd przepiękny. No, czyli po prostu tak jak niektórzy mówią, rola jedzie. Podniosłem wędkę, ryba jest, czuję rybę, że, że, że jest na kiju. No i no niestety wszedł, zdo-, zdołał wejść, to był mój błąd tutaj, że zdołał wejść w, to, w tą roślinność, która, która tam, przy której tam wędkuję. Jednak plan łowienia na sztywno, żeby on tam nie wszedł, byłby dużo lepszy. No niestety wszedł w roślinność, czułem go, przez, próbowałem go jeszcze trochę pod, podpompować, podholować, ale no niestety spinka i co dziwne, znaczy nie, to nie dziwne, bo łapę, łapię na stracone ciężarki, wyszedł mi do powierzchni standardowo i no widziałem, jak on się przewalił. To była ryba w granicach właśnie taka sześć siedem kilo, czyli nie był jakiś tam tyle dobrego, że go widziałem, o tak opowiem, bo zawsze mi szkoda takich, takiego, takich spinek i bo jak, jak jeszcze się nie wie co, tak jak na przykład Wojtek nie, nie wie, co mu poszło, co, co, co zerwał. U mnie po prostu jest spinka, czyli ryba albo za słabo zacięta była, może zbyt mały haczyk dałem. No nie wiem, co było przyczyną. No niestety tutaj jeden zero w moim przypadku było dla ryby. Liczyłem, że te ustabilizowanie pogody będzie skutkowało tym, że chociaż teraz ta ostatnia noc będzie, będzie branie. No niestety się nie udało. No ale wiemy, że Arek siedział na stanowisku, znaczy nie na stanowisku, tylko na trzecim stawie na Gryżycach. Arek, tam gdzie będą, tam gdzie będą zawody, powiedz, trenowałeś przed zawodami, czy jak?
Tam, gdzie zawody się odbędą.
Ale zdjęcie, które obejrzałem na Facebooku, sobie na telefonie tutaj, to mi ciśnienie i gula rozhuśtał. Opowiadaj, jak to tam było. Co to za ryba, ile ważyła, jakie okoliczności połowu.
Mnie się udało. Wystartowałem późnym wieczorem, praktycznie o dwunastej zaliczyłem piękne branie i po, po, po trzech minutach udało mi się wyholować karpia, gdzie niestety nie zważyłem go, ale określam go na około piętnaście kilo, może piętnaście plus. I jeszcze zaliczyłem następny odjazd, który spóźniłem ze względu na zmęczenie. Ryba już bardzo długo odjeżdżała i, i jednak była spinka. Także
Czyli ty nie siedziałeś cały weekend taki ta, stricte tak jak my, ten, ten Boże Ciało, ten długi weekend nie siedziałeś nad wodą, tylko po prostu takie dojazdowe, no, no, można powiedzieć nocki, no, dojazdowe nocki zrobiłeś ze dwie sztuki, tak?
dojazdowe. Dojazdowe nocki, ale właśnie wy-, wypatrzyłem miejsce, w którym dzień wcześniej zauważyłem, że bardzo mocno ryba żeruje i właśnie następnego wieczora w tym miejscu się ułożyłem i poskutkowało.
Mhm.
Jednak ryba z powrotem na następną noc przyszła w to miejsce żerować.
Czyli w, przerwę ci, czyli w ogóle nie, nie przygotowywałeś tego łowiska, tylko po prostu obserwacja wody, yy, zaobserwowałeś, że w tym miejscu ryba żeruje, bąbluje, widziałeś bąble i tym podobne rzeczy i, i postanowiłeś zaryzykować, zmienić miejsce, bo wcześniej byłeś troszeczkę, troszeczkę dalej, tak?
Dokładnie, dokładnie. Wcześniej łapałem w innym miejscu, które sobie wytypowałem, ale stwierdziłem, że pierwszy raz wypatrzyłem, gdzie ryba żeruje.
Przeniosłeś się?
Zobaczyłem bardzo duży żer.
Mhm.
Jednocześnie minimum pięć sztuk żerowało, czyli to było ładne stado i to dużych karpi.
Mhm.
I okazało się, że jednak ten sposób wyszukiwania żeru ryby też jest dobry, żeby trafić na łowienie. Chociaż wiadomo, staw, który, na którym łowiłem, jest, jest rybny, to raz.
To jest bardziej rybny.
Dwa, jest dużo ludzi, którzy obsiada go dookoła, dlatego trafić też, że akurat w miejscu, gdzie jestem i mogę w tej okolicy się tak obrócić, że, że trafię tą rybę, no to to się udało mi wypatrzeć.
Mhm. Też gra, no, no, no dokładnie.
To jest, to jest dużo szczęścia, ale obserwacja, która mi pomogła w tym.
No ja myślę, że tutaj też, że e, To załamanie pogody, które tutaj nastąpiło, no może mogli, możemy sobie teraz gdybać, no wiadomo, to są tylko teorie, ale mi się wydaje, że jakbyśmy cały ten nasz Majdan tutaj to wszystko zwinęli, przenieśli w inną część zbiornika, bo ten wiatr cały czas goni tą falę i napowietrza tą wodę w innym, w inne miejsce, no może by przyniosło jakieś rezultaty w takim kwestii, że może z jeden, dwa brania byśmy zrobili więcej, ale no, na tej wodzie, na, na której jesteśmy, jest to dosyć spory zbiornik. No to łowisko, które żeśmy tak długo przygotowywali, szkoda nam było się rozstać z tą miejscówką. No ale no tak jak mówią, nie, nie, nieraz trzeba się przenieść, chociaż się nęciło w tym miejscu, nieraz trzeba się przenieść, poszukać tej ryby. No ale stwierdziliśmy, że
Znaczy, też trzeba zaznaczyć, że siedzieliśmy za, wiesz, za jaką rybą? No za tą dużą rybą.
no tak, dokładnie, no.
I jedno branie, na przykład bynajmniej mnie jedno branie interesowało i postanowiłem też ryzykować i siedzieć, nawet jak, no bo wiadomo, no jest porażka, jedziemy do domu, trudno, ale jeżeli by było dzisiaj w nocy tylko jedno branie tej ryby, na którą czekamy, no to zobacz, jak wszystko by się odmieniło, nie?
Mhm. Mhm. No ja czekam tu na dwie ryby.
Wszystko by było sto osiemdziesiąt stopni odwrócone.
Ja tutaj poluję na dwie ryby. Tymi rybami to jest Jet, który w, w, ważył siedemnaście i pół kilo, już przez trzy lata nie został przez nikogo złapany. Przy, nie, przez dwa lata, tak? Jet nie został złapany przez nikogo.
A nie był niedawno złapany?
Trzy albo cztery? Nie.
Nie, nie było. Trzy lata Jet nie został przez nikogo złapany, a ryba ważyła siedemnaście kilo. Mam nadzieję, że jakieś przyrosty ma. No i na Murzyna, który miał dziewiętnaście, ile w ostatniej... W osta-, dziewiętnaście i pół.
dziewiętnaście i pół.
I to było, nie, dwa lata temu.
Trzy lata temu.
Łukasz go z, z tym, no to dwa lata temu.
No.
Czyli dziewiętnaście i pół, czyli te duże ryby tutaj, no mamy nadzieję, że jakieś przyrosty mają. No ten Murzyn stricte tam z roku na rok tam minimalne przyrosty miał. Nie, nie był za każdym, no ale nie były to jakieś przyrosty typu tam półtora kilograma czy kilogram, ale te siedemset sześćset gram miał co roku takiego przyrostu, czyli mamy nadzieję, że jego waga już jest ponad dwadzieścia kilo i, i na te przyjechaliśmy typowo pod te ryby.
Za, za każdym razem miał, był większy.
No wiadomo, dwudziestki nie biorą codziennie, no ale no...
I to jest nasze wytłumaczenie. <laughs>
<laughs> Nie no, nie można się tłumaczyć po prostu. Pogoda, z przyrodą jeszcze nikt nie wygrał, aczkolwiek, tak jak powiedzieliśmy, yy, można było szukać tej ryby w, tak jak to zrobił Arek, no su- super, że mu się udało.
Ja powiem tak, że oni specjalnie takie zaplanowali takie coś, bo oni razem startują na zawodach za trzy dni i Adam specjalnie mnie tu przyblokował na cyplu, a Arka wysłał na trzeci staw na trening i na rozpoznanie,
Na trening.
Badanie, badanie zbiornika, kurczę.
tak, na które stanowisko wylosować. <laughs>
<laughs> No, no tak to jest, samo życie.
Mamy parę typów, a, ale doprecy-, doprecyzowujemy je.
No nie wie, tak. Arek badał wodę, a ja tutaj Wojtka...
No.
Trzeba, konkurencję trzeba zniszczyć po prostu. Konkurencję trzeba zniszczyć, ewidentnie nie ma, nie ma to tamto.
Ale było fajnie, bo w Mundial był codzienny, tutaj na telewizja była, dwa mecze codziennie były obejrzane.
<laughs> Nie, jak to jest?
Przypony rzutowe wytestowane na zawody, wszystko dopieszczone, powiązane nowe przypony.
Tak, dokładnie.
Jest dobrze.
Co w mundialu, co, co tego, co mecz to sensacja.
No.
No a u nas co, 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 co każdy dzień to też sensacja bez brania. <laughs> Także pozdrawiamy wszystkich. Mam nadzieję, że spotkamy się w dużo korzystniejszych warunkach, gdzie no, ryby będą już połapane, jakieś ładne zdjęcia i do zobaczenia na przyszłym filmie. Mam nadzieję, że będzie jakaś...
Jeszcze jedno zda-, jeszcze jedno zdanie przed zakończeniem.
Dobra, ale nie ma, jeszcze daj mi dokończyć. Możesz mówić, ale yy, za chwilę.
Za chwilę, <laughs> jak ja skończę.
Spotkamy... <laughs> Nie, tak, dokładnie. Spotkamy się, mam nadzieję, że Wojtek będziesz robił relację yy, wideo jakąś z tych zawodów yy, rzutowych.
Znaczy plan, planuję, planuję z tych zawodów zrobić taką relację, ale z naszego punktu nie jest cało, całościowe, tylko nie będę tam z kamerą chodził po koło.
No w całości tak, tak. No mam nadzieję, że polosujemy obok, to będziemy tego.
No, tylko tam, gdzie ja z prezesem wylosuję, z naszego punktu widzenia z tych zawodów na pewno zostanie jakiś reportaż nagrany.
<laughs> Mhm.
Jak go dobrze poprosisz, to przyjdę z kamerą do was, no.
Dobra. No ja ci nie będę prosił. <laughs>
Albo, a nie, bo będziecie przegrywać, to przecież nie będziecie się wstydzić, żebym z kamerą do was przychodził.
No.
Zanęcimy, zanęcimy, że przyjdziecie.
Zobaczymy, zobaczymy, kto się będzie wstydził. <laughs>
No. I jeszcze chciałbym tylko tak na, nawiązując do innego tematu.
Ja tego karpia zostawiłem tam przywiązanego, on tam
No.
No.
pływa cały czas. <laughs>
<laughs>
Kończę, do, to informacja dla klubowiczów, kończę już dzwonić do wszystkich. Zostało mi chyba do wykonania siedem telefonów i myślę, że w środę, czy to będzie który? W środa to który będzie teraz? Najbli-, najbliższa środa, może tak powiem, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. W najbliższą środę już piszę maila do wszystkich klubowiczów, jakie dalsze działania.
dwudziesty piąty.
No, w środę będzie dwudziesty piąty, tak a propos.
dwudziesty piąty.
No i czekamy na fotki do konkursu. Już parę zgłoszeń z tego co wiemy, to, ma, to, to będziemy...
Z tego co wiemy, tak, ktoś tam jakiegoś Amura siedemnaście kilo, jakieś zdjęcia tam.
No, powiem wam, że zdjęcia niektóre już są fajne, także dawać, dawać jak najwięcej, żeby tych zdjęć było, żebym miał w czym wybierać, bo powiem, że w trzech zdjęciach to nie będzie co wybierać, dawać więcej, co nie, dawać więcej.
A i, że dodam, e, zablokowaliśmy jedno miejsce, tylko że ta informacja już chyba pójdzie później.
Aha, poszła, poszła, poszła na...
Już dałeś na Facebooka?
Ta informacja chyba pójdzie później.
Chodzi o, <clears throat> chodzi o zawody, tak?
Chodzi o zawody.
Poszła już informacja na, na Facebooka.
To powiem, odpowiedz może Wojtek jeszcze szybko, na szybkiego.
Yy, tak, na szybko, jak ten filmik uda mi się dzisiaj wrzucić w, w niedzielę, czyli dzisiaj mamy niedzielę, ale jak uda mi się dzisiaj w niedzielę ten filmik, który teraz nagrywamy, wrzucić, no to informacja dla Was taka go, go, na gorąco, że jest jedno wolne miejsce właśnie na te zawody, o których cały czas rozmawiamy, tu na Gryżycach, w czwartek rozpoczęcie. Jedno miejsce, czy dla dwóch osób, dla jednej drużyny, dla klubowiczów naszych do...
Tylko stricte, tylko dla nie, nie ma możliwości, żeby...
Kto pierwszy, ten lepszy.
Dla klubowiczów, tak.
że... Aha, czyli bo na zawodach, z tego co organizator właśnie Robert mi mówił, że się zwolniło, bo jeden z uczestników zrezygnował, to czyli klub już to zarezerwował i...
Tak. Klub Warmuz Baits zarezerwował to miejsce
My to
Aha.
i dla chłopaków z naszego klubu.
zablokowaliśmy. Kto pierwszy, ten lepszy.
Chłopaki,
Dzwonić do mnie pod mój numer telefonu bezpośrednio, nie pisać maile w tej sprawie, tylko dzwonić.
chłopaki, powiem wam tak, jedyna szansa, żeby połapać dosyć sporo ryb w krótkim czasie. Staw jest bardzo rybny, zawody rzutowe, polecam. No ja, osoba, która praktycznie w ogóle nie rzuca, no będę próbował swoich sił.
No ale nie bać się, bo woda fajna, malutka woda i, i populacja ryb jest fajna, że idzie.
No. Nie są duże odległości do rzutu.
No jak
Idzie połapać, no.
A ja
Arek, o, jeden, jedna noc z marszu i piętnastka.
No.
sprawdziłem to.
O.
I widziałem ich więcej.
To do zobaczenia za tydzień, bo będziemy na zawodach.
Dokładnie.
Po zawodach relacja z zawodów i działamy, lecimy dalej.